Księga Jeremiasza, rozdział 29, część pierwsza.
To są słowa listu, który wysłał prorok Jeremiasz z Jeruzalemu do pozostałej starszyzny wygnańców, do kapłanów, proroków i do całego ludu, których Nebukadnesar uprowadził z Jeruzalemu do Babilonu. Stało się to po wyjściu króla Jechoniasza i królowej matki i dworzan, urzędników Judy i Jeruzalemu, kowali i ślusarzy z Jeruzalemu.
Jeremiasz zwracał się do wszystkich swoich rodaków, przemawiał do nich, a do tych, do których nie mógł przemówić, wysyłał listy z przesłaniem od Boga. Tutaj wysłał list do tych swoich rodaków, którzy zostali uprowadzeni do Babilonu w roku 597 przed naszą erą. Wtedy został uprowadzony król Jechoniasz z matką, którzy tutaj są wspomniani.
List wysłał za pośrednictwem Elasy, syna Safana i Gemariasza, syna Hilkiasza, których wyprawił Sedekiasz, król judzki, do Nebukadnesara, króla babilońskiego, do Babilonu. A miał on treść następującą.
List przenieśli dyplomaci króla Sedekiasza, ostatniego króla Judy, który został osadzony na tronie przez Nebukadnesara, a potem się przeciwko niemu zbuntował.
Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela, do wszystkich wygnańców, których skazałem na wygnanie z Jeruzalemu do Babilonu. Budujcie domy i zamieszkujcie je. Zakładajcie ogrody i spożywajcie ich owoc. Pojmujcie żony i płodźcie synów i córki. Wybierajcie też żony dla waszych synów, a wasze córki wydawajcie za mąż, aby rodziły synów i córki, by was tam przybywało, a nie ubywało.
Jeremiasz z natchnienia Boga powiedział tym wygnańcom, że to jest decyzja Boga, że zostali uprowadzeni i mają się zagospodarować na tym nowym miejscu. Widać też, że nie będzie im tam źle, że będą mogli budować domy, zakładać ogrody, czyli ta niewola, to wygnanie nie będzie zbyt ciężkie, zbyt dolegliwe.
A starajcie się o pomyślność miasta, do którego skazałem was na wygnanie, i módlcie się za nie do Pana, bo od Jego pomyślności zależy wasza pomyślność.
Jeremiasz dał też wyraźny nakaz, żeby modlić się o pomyślność Babilonu, o pomyślność ludzi, wśród których ci wygnańcy będą mieszkać. No, tym samym już jakieś wystąpienia nieprzyjazne wobec tych ludzi na pewno nie były zgodne z wolą Boga.
Gdyż tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Niechaj was nie zwodzą wasi prorocy, którzy są wśród was, ani wasi wróżbici. Nie słuchajcie waszych snów, które się wam śnią. Albowiem oni kłamliwie wam prorokują w moim imieniu. Nie posłałem ich, mówi Pan.
Byli fałszywi prorocy w Judzie i Jeremiasz walczył z nimi i byli też fałszywi prorocy wśród tych, którzy już byli w Babilonii. Jeremiasz wezwał ich, żeby nie słuchali tych fałszywych proroków.
Bo tak mówi Pan. Gdy upłynie dla Babilonu 70 lat, nawiedzę was i spełnię na was swoją obietnicę, że sprowadzę was z powrotem na to miejsce.
Jeremiasz wyraźnie określił, że ten czas niewoli, czas wygnania będzie trwał 70 lat i żadne wysiłki tych wygnańców nie są w stanie tego skrócić. Ale po tych 70 latach zostaną oni, czy raczej ich potomkowie, sprowadzeni do swojej ziemi. To Bóg obiecuje.
Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją.
Jeremiasz też zapewnia, że Bóg dopuścił na nich to uprowadzenie, to, że zostali wygnani ze swojej ziemi i znaleźli się w Babilonii ze względu na ich dobro i ma to mieć dobre skutki.
Gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modły, wysłucham was. A gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie. Gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem,
To wygnanie ma być dla tych Żydów okazją do tego, żeby zbliżyć się do Boga. Zostają wyrwani poprzez to uprowadzenie od wpływu swoich zepsutych rodaków i to wygnanie ma im właśnie ułatwić poznanie Boga i zwrócenie się do Niego, nawrócenie się ze swoich grzechów.
Objawię się wam, mówi Pan, odmienię wasz los i zgromadzę was ze wszystkich narodów i ze wszystkich miejsc, do których was rozproszyłem, mówi Pan, i sprowadzę was z powrotem do miejsca, skąd skazałem was na wygnanie.
Bóg też zapowiada, że to rozproszenie wśród innych narodów nie będzie trwało wiecznie, że we właściwym czasie Bóg sprowadzi swój naród z powrotem do ziemi, którą obiecał.
Gdy mówicie, Pan wzbudził dla nas proroków w Babilonie, to tak mówi Pan o królu, który zasiada na tronie Dawida i o całym ludzie, który mieszka w tym mieście, o waszych braciach, którzy nie poszli z wami na wygnanie. Tak mówi Pan zastępów. Oto ja posyłam na nich miecz, głód i zarazę i zrobię z nimi jak z popękanymi figami, których się nie jada, bo są złe.
Jeszcze raz Jeremiasz wzywa tych wygnańców, żeby nie wierzyli ludziom, którzy będą rzekomo prorokować w imieniu Boga w Babilonie i zapowiadać im szybki powrót, bo nie ma do czego wracać. Tych, którzy pozostali jeszcze w Judzie, czeka straszny los.
I będę ich ścigał mieczem, głodem i zarazą i uczynię ich zgrozą dla wszystkich królestw ziemi, przekleństwem i postrachem, i pośmiewiskiem, i hańbą u wszystkich narodów, do których ich rozproszę.
Ten sąd Boga za odwrócenie się od Niego, za lekceważenie Go będzie straszny.
Za to, że nie słuchali moich słów, mówi Pan, chociaż posyłałem do nich nieustannie i gorliwie swoje sługi, proroków, a nie słuchaliście mnie, mówi Pan.
Jeremiasz powtarza to wielokrotnie, że Bóg posyłał proroków, którzy mieli i robili to, wzywali swój lud do nawrócenia, ale nie było z tego żadnego rezultatu. Teraz już nadchodzi czas, kiedy Bóg wyleje swój gniew na tych, którzy go nie słuchali. Ci, którzy znaleźli się w Babilonii, nie doświadczą tego. To jest pierwsza dobra rzecz, którą daje im to uprowadzenie.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie, na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powietrznym korytarzem. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozpiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.